Witam serdecznie, Bartek Bohdan, P P C G Stock. Dzisiaj poćwiczymy sobie dalej szukanie stref popytu, stref podaży i badanie wolumenu zgodnie z metod-, z metodyką V S A. Zrobimy to na przykładzie Mercator, ale trochę w mniejszym interwale czasowym, ponieważ dzisiaj będziemy oglądać interwał czterogodzinowy i potem pokażę Wam też na chwilkę interwał piętnastominutowy, ponieważ w tym interwale piętnastominutowym po ostatniej silnej zwyżce dokładnie widać proces dystrybucji w tej skali czasowej i też jest to powód, dla którego w dół mamy jeszcze kontynuację impulsu spadkowego, a nie tylko i wyłącznie korektę już nowego ruchu wzrostowego. Tak jak powiedziałem, zaczniemy sobie od wykresu czterogodzinowego i zobaczcie, co nam się tutaj wydarzyło. Mamy dwie strefy. Co prawda nie dorysowałem ramki do strefy podażowej, tu powinna być czerwona ramka, ale zapamiętajcie, że powyżej zielonej strefy, powyżej zielonej ramki mamy strefę podaży, natomiast zielona ramka to jest strefa popytu. Widzicie tutaj akcenty popytowe na tej spadkowej świecy z dolnym cieniem i dużym spreadem. Mamy bardzo wysoki wolumen. Kolejna świeca shakeout, chociaż nie jest doskonały, bo ma cień z góry, natomiast cień z dołu jest dużo większy. Tutaj też mieliśmy całkiem spory popyt. Te dwa bary są barami popytowymi, gdzie kupujący zebrali bardzo dużo akcji z rynku na spadku ceny. Mamy również popyt na tej wzrostowej świecy z większym wolumenem. Ona ma cień i z góry, i z dołu, ale to jest ewidentnie świeczka popytowa, ponieważ spread wzrostowy jest dosyć spory względem poprzedzających świec podczas spadku. Mamy jeszcze tutaj popyt, czyli przed ostatnią bardzo silną zwyżką. Te dwie wzrostowe świece to są świece z większym wolumenem i one budują nam się w obszarze poprzednich sygnałów wejścia popytu, które mieliśmy w tle. Te świece, te bary wyznaczają nam tą strefę popytu, natomiast wszystko, co jest powyżej, jest już zarezerwowane dla podaży. Zobaczcie na tą świeczkę, ona ma dużo węższy spread, ma cień z góry i ma skok wolumenu. Mamy niewielki jeszcze relatywnie wzrost i mamy na szczycie spadkowy bar z dużym spreadem i też z wysokim obrotem. Od tego momentu zaczął nam się z powrotem spadek do strefy popytowej, gdzie właśnie mamy ponownie przejęcie inicjatywy przez kupujących i te dwie wzrostowe świece, które potwierdzają nam górną granicę tej strefy popytu. Ta silna zwyżka, którą obserwowaliśmy w tym tygodniu, związana z dosyć emocjonalną reakcją inwestorów na potencjalne zagrożenie ze strony nowego szczepu koronawirusa, czyli Omikron, zostały wykorzystane do dystrybucji akcji. Owszem, mamy tutaj bardzo duże wolumeny i bardzo duże przesunięcie ceny. Wydaje mi się, że w dużej części wielu inwestorów, szczególnie inwestorów kierujących się analizą techniczną, dużo inwestorów indywidualnych, Zagrało tutaj pod realizację formacji podwójnego dna. Jak widzicie, te zasięgi się niemal idealnie pokryły ze szczytem, który został wyznaczony przez tą zwyżkę w bieżącym tygodniu. Zarówno na tych dwóch świecach, jak i na tych dwóch świecach tutaj widzicie na wybiciu ze strefy popytu mamy już pierwszy buying climax z bardzo wysokim wolumenem i później z jeszcze wyższym rekordowym obrotem mamy kolejny dystrybucyjny bar. Owszem, jest tutaj bardzo duży spread, mamy bardzo duży wzrostowy korpus, ale też mamy cień z góry i mamy największy wolumen. Gdyby coś takiego pojawiło się gdzieś mniej więcej w tej strefie popytu, to moglibyśmy mówić, że to jest absolutnie popytowa świeca. Natomiast w tym momencie jest to świeca dystrybucyjna. Pokażę Wam to zresztą zaraz na wykresie piętnastominutowym. Na tej świecy dystrybucyjnej mieliśmy niestety w mniejszej skali czasowej sporo akcentów podażowych. Po realizacji tego zasięgu z podwójnego dna zobaczcie, że mamy w dół spadek, który początkowo charakteryzował się całkiem sporymi wolumenami. Na szczęście te wolumeny zaczęły teraz się zmniejszać i jeżeli ta tendencja malejących wolumenów się utrzyma, to w pewnym momencie możemy zobaczyć tak zwany akcent wolumenowy. Możecie sobie to dowolnie nazwać. Chodzi głównie o to, że powinien się pojawić nagły wzrost wolumenu na jakiejś świecy, która pokazywałaby nam odzyskanie inicjatywy przez popyt. Czyli może to być na przykład shakeout, mógłby to być selling climax, mógłby to być układ dwóch świec, tak zwany two bar reversal, może to być backholding. Chodzi generalnie o jakiś akcent, który pokaże nam, że ten spadek potencjalnie mógłby się skończyć i podaż się albo wyczerpała, albo została wchłonięta przez popyt. Co jest istotniejsze, to to, co się zadzieje potem i w jaki sposób powinniśmy zareagować na konkretne zdarzenia V S A. Wrócę do tego, ale teraz pokażę Wam ten wykres piętnastominutowy. Zobaczcie, to jest ta świeca z wykresu H cztery, która jest budowana na zwyżce w tym tygodniu, na tej bardzo dużej zwyżce, gdy cena zyskała prawie dwadzieścia procent, około dwadzieścia procent. Ta świeca ma wysoki wolumen, ta świeca ma też bardzo wysoki wolumen, rekordowy wolumen jest na tej pierwszej wzrostowej świecy, ale sumarycznie w tym miejscu mamy po zwyżce bardzo dużą podaż. Gdyby te wolumeny nie układały się tak w ten sposób, czyli nie były tutaj tak duże wolumeny na tym wręcz euforycznym przyspieszeniu wzrostów, to nie mielibyśmy dystrybucji, a skutkiem tego w dół nie byłby jeszcze impulsowy spadek, bo tutaj jak sobie zobaczycie, można sobie wyrysować falę pierwszą, drugą, tu jest gdzieś mniej więcej fala trzecia, A, B, i teraz jakaś fala czwarta, po czym powinien się ten spadek w ramach impulsu dokończyć. Gdyby tutaj nie było dystrybucji, to prawdopodobnie zobaczylibyśmy tylko i wyłącznie płaską korektę z korekcyjnym, niewielkim lub malejącym wolumenem. Wróćmy teraz jeszcze do wykresu H cztery. Jeżeli póki co nadal mamy kontynuację spadku i to jeszcze w postaci impulsu, to dlatego tutaj widzicie ten znak zapytania, bo ja nie wiem w tym momencie, jaki jest potencjalny zasięg tego zejścia. Jeżeli obroni się strefa luki hossy, no to być może ten spadek zamknie się w okolicach stu trzydziestu złotych, może trochę niżej. Jeżeli się nie obroni, to zasięg takiego zejścia jest wręcz dowolny, włącznie ze spadkiem w kierunku strefy popytu, w której ostatnie akcenty popytowe się pojawiły. W tym momencie my jako inwestorzy co musimy zrobić? Nie możemy zgadywać po pierwsze zasięgu, po drugie nie możemy sobie ekstrapolować, co się wydarzy w przyszłości i że już w tym momencie łapiemy jakąś dobrą cenę, bo my nie wiemy, czy ta cena, na której znajduje się w tym momencie rynek, jest w porządku. Co się musi pojawić? Po oczywiście tym, co widzicie już na wykresie rozrysowane, czyli wygaszeniu wolumenu, akcencie wolumenowym, jakimś zdarzeniu V S A, gdzie popyt pokaże ponownie swoją dominację, to przede wszystkim musimy zobaczyć zwyżkę na byczym wolumenie, czyli musimy zobaczyć sytuację, w której mamy wzrost ceny i mamy wzrost wolumenu. Tutaj mała uwaga, idealna sytuacja byłaby wtedy, gdyby wolumen był duży i rosnący. Natomiast wystarczy, że po prostu te wolumeny będą większe niż mamy w tym miejscu. Na spadku wolumeny powinny być mniejsze od tych, które będą na zwyżce po dołku. Jeżeli tu zobaczymy byczy wolumen i wzrost na tym byczym wolumenie, a następnie zobaczymy wolumen korekcyjny i korekcyjny spadek, czyli tutaj będziemy mieli spadek wolumenu albo te wolumeny będą dużo mniejsze niż wolumeny na zwyżce, to to jest moment, w którym możemy szukać sygnału kupna. W tym miejscu szukam, będziemy szukać właśnie przewag popytu, będziemy szukać jakiegoś wzrostowego młotka, może two bar reversal, jakichś sygnałów potwierdzonych wolumenem, które powiedzą nam, że otworzyło nam się okno transakcyjne, ponieważ w tle, po lewej stronie wykresu, mamy wszystkie elementy układanki już na swoim miejscu, które wskoczyły. I dopiero to jest moment, od którego możemy myśleć o zajmowaniu długiej pozycji, o doważaniu akcji tej spółki lub yy, kupowaniu ich po raz pierwszy. Cały proces badania wolumenu wcale nie jest aż taki prosty i trzeba po prostu myśleć nad tym, co poszczególne słupki wolumenu skorelowane z konkretnymi świecami znaczą. I kiedy już mamy po prostu takie tło wyrysowane dla naszych działań, to możemy świadomie podjąć decyzję, czy to jest dobry moment na wejście, czy też musimy zaczekać na to, że coś się albo dorysuje, albo się nie dorysuje. Także nie ma tutaj miejsca na nadinterpretację, nie ma miejsca na zgadywanie, co będzie w przyszłości. Po prostu konkretny układ, schemat powinien się pojawić na wykresie i dopiero wtedy możemy działać, a do tego czasu no, pozostaje tylko i wyłącznie cierpliwie czekać i obserwować, jak się rynek będzie zachowywał. Jeżeli macie jakieś pytania, to oczywiście chętnie odpowiem w komentarzach. A na dzisiaj to już wszystko. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. A jeżeli tak, to dajcie łapkę w górę, subskrybujcie nasz kanał P P C G Stock i zapiszcie się do naszego serwisu. Dzięki jeszcze raz, jedziemy po sukces. Cześć!